Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy zawierzenia swojego życia Bogu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Ojcze, staję przed Tobą i chcę zawierzyć Ci całe moje życie. Wszystko, czym jestem i co posiadam, składam u Twoich stóp. Daj mi wiarę w to, że prowadzisz mnie, Ojcze, i jesteś ze mną w każdej sytuacji mojego życia. Błogosław mi, Ojcze, chroń mnie, osłaniaj. Wtulam się w Twoje ojcowskie ramiona, pełne miłości i łaski. Ojcze, pragnę Cię kochać i służyć Ci wiernie całym sercem, umysłem i wolą. Ożywiony, prowadzony przez Ducha Świętego w Synu Twoim, Jezusie Chrystusie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeżeli chcesz usłyszeć więcej modlitw, zasubskrybuj kanał Zjednoczeni w modlitwie, daj łapkę w górę, a w komentarzu wpisz intencję, w jakich chciałbyś się pomodlić. Jeżeli chcesz być na bieżąco z modlitwami, wciśnij dzwoneczek. Z Panem Bogiem i Maryją.